Pytam, co to jest pytanie, przepraszam. Co dalej? Czy usunięci z klubu KO radni wystartują w kolejnych wyborach? A jeśli tak, to z jakiej listy? To pytanie na koniec było moje, ale już poszło teraz.
Znaczy wystartować na pewno chcemy, no nie będziemy ukrywać, że nie, natomiast z listy, no nie wiem z jakiej, no. Mam nadzieję, że jestem członkinią cały czas Platformy Obywatelskiej.
No a nie było to po to robione, żeby właśnie na żadne listy was już nie wpuścić.
A ja Nowoczesna.
No
Znaczy też tak jakby można to odbierać w ten sposób, tak, żeby wyeliminować ludzi, którzy mogą gdzieś tam może komuś zagrozić, czy
tego nie wiemy, no.
Czy jest to przygotowanie do przyszłych wyborów być może też.
no być może.
Ale nie, no ale plany macie, tak?
Nie wiem.
Zgodnie odpowiadając na to pytanie, są takie plany, tak?
Tak, ale mamy nadzieję, że jakby
Sytuacja się na tyle wyjaśni,
że wystartujemy z listy Koalicji Obywatelskiej.
że obywatel, jeżeli, bo ten twór cały czas przecież funkcjonuje.
No to już pytam.
Znaczy ja nie słyszałem też o żadnych jakby innych komitetach, które miałyby wystartować, oprócz oczywiście PiS-u i Zaleskiego.
Wspólnego Torunia.
Tak, Wspólnego Torunia.
Czyli będzie tak samo. Układ będzie ten sam.
No nie wiem, no nie wiem, no liczę na, no,
No przepraszam bardzo, no to na co wy liczycie? No to nawet jak się dostaniecie, będzie kolejna koalicja obywatelska, PiS i Wspólny Toruń i będziemy w takim samym Toruniu jak teraz, który nie podoba się wielu mieszkańcom Torunia, uważany jest za zabetonowany.
no ale koalicja nie jest, no to liczymy na mieszkańców, oby wybrali zgodnie ze swoim sumieniem, no. I z tym, kogo uważają za godnego reprezentanta własnej osoby.
Nikt nie mówił, że prezydent nadal będzie taki sam.
No.